T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze, trzeba powiedzieć to wprost. Każdy, kto dziś blokuje odblokowanie rozwoju farm wiatrowych na lądzie, w gruncie rzeczy chce skazywać dalej Polaków na drogą i brudną energię, która pochodzi z węgla, a w dużej mierze w Polsce importowanego, zwłaszcza jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe. Brudnego, drogiego, importowanego z niedemokratycznych krajów węgla. Jednocześnie odcina zarówno obywatelom możliwość dorabiania, jak i samorządom, bo właśnie na rozwoju tej energetyki to obywatele mogą zarabiać na dzierżawach, a samorządy na wypracowanych podatkach. Zmiana odległości, co, z czym mieliśmy do czynienia w trakcie komisji, odległości wiatraka od zabudowań z proponowanych pięćset na siedemset, szacuje się, że redukuje potencjał rozwoju o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent w stosunku do pierwotnych planów rządu. Eksperci szacują, że do dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące trzydziestego roku powstanie co najwyżej cztery gigawaty nowych mocy energii, a mogło w zasadzie w oparciu o pierwotne przepisy ustawy powstać dziesięć gigawatów. A dziesięć gigawatów, szanowni państwo, to według dzisiejszego przeliczenia turbin, ich możliwości wytwarzania trzydzieści terawatogodziny energii pochodzącej właśnie z wiatru. Jeżeli tą energię mamy wyprodukować z węgla, to potrzebujemy dziesięć milionów ton węgla. Z Rosji przed wojną importowaliśmy niewiele powyżej ośmiu milionów ton węgla. To pokazuje, czyje interesy bronią ludzie, którzy blokują dalej rozwój tej energetyki na lądzie, wiatru, z wiatru na lądzie. Blokują to po to, by uzależniać nas dalej od importowanych paliw kopalnych. Oczywiście, że ludzie mieszkający na terenach, gdzie wiatraki powstają, mają prawo zachować komfort życia. I myśmy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pokazali rozwiązania systemowe, które pozwalają racjonalnie odblokować wiatr na lądzie, jednocześnie pozwalając ludziom zachować wysoką jakość i komfort życia. Pokazaliśmy, że hałas, który pochodzi z turbiny, powinien być mierzony w decybelach, a nie w metrach. I dokładnie taki system był zawarty w naszej ustawie, która została odrzucona. Dzisiaj składam poprawkę, byśmy do tych rozwiązań Powrócili, w naszej ocenie są najbardziej racjonalne, najbardziej systemowe, dbają zarówno o komfort życia mieszkańców mieszkających na terenach wiejskich, jak i rozwój energetyki z wiatru. A głównym wyznacznikiem jest to, by hałas, który dociera do domów osób mieszkających na wsiach, był mniej więcej na poziomie szumu lodówki, która stoi w naszej, w naszych kuchniach.
Pan poseł Jarosław Sachajko, Kukiz piętnaście. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.